Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj na tapecie renówka z beczkowozem. Mamy dzisiaj aktualnie 10 maja. Tak sobie pomyślałem, wywiozę jeszcze parę beczek. Coś tam w nocy popadało trochę. I stwierdziłem, a jeszcze kurczę niekoszone, jeszcze ta strawa i tak o słaba już, o widać kurde już <laughs> żółknie od tej suszy i strasznie. Coś tam popadało trochę, nie wiem, może z litr popadał, może dwa maksymalnie. Bo rano było widać, że mokro, a na miarce nie chodziłem, nie patrzyłem jeszcze. Od rana jakoś tam nie złożyło mi się zajść, zobaczyć. I ten. No i tak pomyślałem sobie, a wezmę, podczepię z dwie, trzy beczki, szarpnę się jeszcze tutaj, jeszcze tego szambo i tak mam. Tak na raty wożę. To już wcześniej woziłem jakoś w kwietniu, dwie, trzy beczki wywiozłem na tą łąkę. Tam gdzieś dalej też wywiozłem parę, ja też z dwie, trzy. I tam gdzieś dalej jeszcze w krzaki powoziłem tam na łąki, tam mam takie łąki dwie małe. Woziło się, no trochę przerwy, bo miało padać, to suszy, to ten i tak. I tak o. Zaraz jak te przed majówką, ten, znaczy w trakcie majówki, w pierwszych trzech dniach, co deszcz tak popadał, to tak też tam nawozu dało się i ten nawozu dałem drugą dawkę tam na łąki. Teraz też akurat właśnie szambo i szambo wtedy dałem trochę, ale to chłodne noce i nic nie ma, kurde, żadnego poznatku przymrozki. Teraz też 10 stopni dzisiaj tylko jest. Coś tam wieje, coś tam ma padać jeszcze pokazuje, ale czy to prawda będzie, to tam nie wiadomo. No. Rzepak sobie rośnie u sąsiada. Zobaczymy. Kukurydza też próbuje się przebijać, ale wolę, żeby jeszcze posiedziała trochę w ziemi z tydzień. Bo mam tutaj taki kawałek posianej kukurydzy. Wolałbym, żeby on jeszcze z tydzień czasu w ziemi posiedział. Ziarko w ziemi i przeczekało jeszcze te przymrozki. O. Po tej długiej przerwie czas coś ruszyć w tym roku wreszcie z tymi filmami, bo to tak się nie chciało w tamtym, a może w tym roku już się zechce, zobaczymy. Dobra, ja zaczepiam się, podczepiam rozlewacz, ruszamy. Z dwie, trzy beczki może dzisiaj wywiozę i tak jest godzina pierwsza <laughs> już, więc ruszamy z tym tematem.
No a tak jeszcze wracając, to trochę się pozmieniało faktycznie, bo tutaj renówka naprzód dostała kapcie nowe. Dostała kapcie nowe, takie same jak z tyłu są. Ascenso. Rozmiar 480, 70, 28. No, trochę musiałem się szarpnąć. No i co? Są cztery kapcie nowe. Wreszcie raz. To jest ta zmiana pierwsza, co nastała się w tym roku. Początek roku, początek sezonu i tamte koło walnęło. Nie ma co zmieniać jednego, trzeba od razu dwa. Zadzwoniłem do znajomego z wulkanizacji. Zobacz taką i takie, czy są jakieś ten. Akurat trafiły się, że takie same, w dobrych pieniądzach, no wyszły tam chyba 2,5 tysiąca za sztukę. Więc całkiem nieźle, no. Na razie w obu są dętki powstawiane z tego względu, że zaczęły pękać uszy tutaj. W tych, o, tutaj. I wiecie, trzeba by było zawieźć całe opony do nich na pospawanie i zrobienie tego, albo zamawiać w Pronarze nowe. Też na wymiar, żeby przyjechali, pomierzyli i nowe felgi całe zamówić. No to tak. Patrzyliśmy, żeby kupić. To też trzeba 1000 zł dać, ale to też nie wiadomo, co to będzie. Czy to dobre, czy nie. Więc co się jeszcze w renówce pozmieniało? Znaczek dostała. Kupiłem znaczek do niej. Tutaj światełka dorzuciłem. Takie malutkie, żeby jak ładuję gnój w chlewie, żebym cokolwiek widział. Zdaję egzamin. I tutaj żarówki LEDowe wstawiłem jeszcze. To oczywiście całe oświetlenie w renówce jest z Agraledu, jakby ktoś tam się pytał. Fajne, kurczę, dobrze daje radę. Tu jest te światło są podpięte pod światła krótkie. Razem się zapalają, przełączam na długie, gasną. Tak zrobiłem, żeby dodatkowego tam kabelka nie ciągnąć do traktora i włącznika. Więc tak sobie stwierdziłem. On tutaj doświetla tylko trochę ten. Doświetla trochę tutaj dół. Z drugiej strony tak samo. Więc nie oślepia nic.
I co, lusterko też zmieniłem nawet, mogę powiedzieć, bo było takie beznadziejne, lipne, a teraz takie bardziej pod styl takie samo jak tamte jest, podobne. Strasznie się obracało i kółko się obracało, zmieniało pozycję, a teraz jest ok. No to takie mało znaczące rzeczy się pozmieniały, no ale jeszcze może latem błotniki się wstawi i będzie dobrze. Tak też zauważyłem, że coś tu z tymi oponą, kurde, musi być nie tak, bo zaczęła pękać. O, jest tu pęknięcie, tu pęknięcie, tu pęknięcie, kurczę, no nie było te, tamte lepiej się trzymają. Ale że już o początek sezonu, w maju, 2 miesiące od założenia, już ona, takie coś się dzieje. Moim zdaniem nie powinno takiego czegoś być w nowych oponach. O, a na tej oponie nic nie widać. Nic a nic. Tylko na tamtej lewej. A bieżnik założony prawidłowo, żeby tam nikt nie mówił, że o. <laughs> Bieżnik jest założony prawidłowo. Bo nieraz gdzieś u Czechów się spotka, że opony są odwrotnie założone, bieżnik w drugą stronę. <clears throat> A tutaj są założone prawidłowo i o, pękają. Nie wiem. Nawet nie mam pojęcia, dlaczego to tak się dzieje, stało się. Bo te wszystkie widać tylna i tamte, tak jak ten, nic nie widać, a na tej jakaś wada po prostu widać. Słabiej guma, słabszej jakości guma po prostu chyba jest i tyle, nie? O, dobra, jedziemy, bo tak gadka, gadka, gadka. No, jedziemy, jedziemy. Widać, troszkę zaczęło popadywać. Ruszyło się, jakieś krople na tym są. No, wiecie, tak już sezon rusza, ruszył, tak jak było widać wczoraj, na wczorajszym filmie, w sensie ostatnim filmie, tak jak było widać, że sezon ruszył, u kolegi skosił, co miał, ale już nawet zobaczył, że oj, biednie, biednie, biednie. Dwa silosy, jeden pełny, jeden niepełny, tak jak było na filmie widać, że tam ten, co ja deptałem, to on, co na filmie deptałem, to on był akurat taki, tam jeszcze dodatkowo dwa rozrzutniki się dowieźli, ale już ten obok do pełna nasypali, już później sypali cały czas tamten, żeby tamtego jednego dopełnić, a później tego, co jest bardziej pusty, to będzie sypnięte po prostu, dosypany drugi pokos do niego. Zobaczymy.
Jeżeli tak będzie, to ja się boję, kurczę, dzwonić, pytać o słomę. Boję się po prostu, no, potrzebuję słomy, a jednak boję się zadzwonić, bo cena po prostu samemu nawet belując będzie kosmiczna, jeżeli dalej tak będzie jak jest. Moim zdaniem powinno, kurczę, co najmniej w maju teraz, powinno, kurczę, u nas to cały maj, chociaż ze 40 litrów popadać. I to, żeby taki, kurde, fajny, rozsądny padał, ale tak, żeby w ciągu miesiąca 40 litrów popadało, to by było dobrze. By każdy był praktycznie zadowolony. Ale jeżeli spadło do tej pory w maju, na początku maja 10 litrów tylko i to nie pomogło, to i te 40 litrów też może by nie pomogło. Wiecie, ja tak mówię, że mogłoby nawet więcej popadać, tak naprawdę. Ale co ja mogę? No już koniec, jak szybko. Rozlewanie 1500 obrotów, 1000 wałek i dwójeczką szosową. Zaraz zobaczę. Cyk, cyk. No, zobaczymy, no. Jeszcze dopiero początek maja mamy, więc... Ojejku, w czerwcu na drugi pokos chyba jest plan, żeby RSM-u kupić. Porozlewać też trochę. No ale co to da? No i jestem na powrocie. Załadunek odbył się szybko. I tak samo szybko będzie rozładunek. Tutaj w planie jest dać jakieś 4 beczki. Tak plus minus. Zawsze mówię tam plus minus, no. To jest druga. Rozlewam aktualnie taką dwójką szosową. Też nie za wolno. I zobaczymy, no. Ile dam, tyle dam, no. O. Można przerzucić się na jedynkę. Ale to będzie Genesis, to tak zachowawczo, zapobiegawczo daje. Nie za dużo, nie za mało.
No, i to tyle w tym filmie. I tak z 20 minut na pewno gdzieś wyszło, więc co, subskrybujcie kanał, być na bieżąco. Do następnego i cześć!